Nie jest tajemnicą, że miała Pani okazję spędzić siedemdziesiąte pierwsze urodziny ze Stingiem. Jak będzie Pani wspominała to wydarzenie?
<laughs> Wspaniale, to rzeczywiście był cudowny czas i taki inspirujący. Bardzo, bardzo, bardzo piękny.
W ogóle wiele osób zaskoczyło się, że Państwo się znają, przyjaźnią. Kiedy, w jakich okolicznościach mieli okazję Państwo się poznać?
Nie, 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 nie będę o tym zbyt wiele opowiadać. Prawdą jest, że Trudy Styler, e, żona Stinga, e, była producentką filmu, który mój partner Michał Englert robił razem z Małgośką Szumowską, e, Infinite Storm. Ten film był na ekranach polskich kin e, z Naomi Watts w roli głównej i, i, i tak zaczęła się ta znajomość.
I ona przez lata jest...
Od pięknej współpracy, nie mojej, ale, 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 ale też, też, też w ten sposób się poznaliśmy.
Sting ma wielu fanów w Polsce. Jaką on jest osobą? Dlaczego on tak przyciąga, tak magnetycznie?
Naprawdę to nie jest moment, żebym ja tutaj zdradzała. No jest wybitnym artystą, charyzmatycznym, wspaniałym i, i, i jest też przemiłą osobą, więc e, tak, no dla mnie to była wielka, wielka przyjemność i wielki, wielki, wielki zaszczyt móc brać udział w tak pięknym wydarzeniu.
Mhm.